Okej. Okay. Moi drodzy, dwa tysiące złotych. Tyle były warte słoiczki z takimi i podobnymi przetworami, które pewna kobieta tutaj z Warszawy, którą miałam okazję poznać, wykonała i sprzedawała na swoim osiedlu, pod między innymi swoim blokiem, gdzie dużo osób ją kojarzyło i te osoby też od niej te słoiczki kupowały, po to, ażeby móc pokryć koszty potrzebne na leczenie jej chorej na stwardnienie rozsiane córki. Mało tego, druga córka, starsza o półtora roku od tej, ma zaburzenia lękowo-depresyjne. Młodszy syn, najmłodszy synek, niestety aktualnie jest diagnozowany, ponieważ jest podejrzenie autyzmu dziecięcego. No właśnie i kochani, ta kobieta niestety okazało się, że znaleźliśmy darczyńcę ze szlachetną paczki, ze szlachetnej paczki, znaleźliśmy darczyńcę dla tej rodziny, ale dostałam dzisiaj rano telefon od tegoż darczyńcy, że niestety nie są w stanie pokryć całkowitych kosztów i zrealizować wszystkich potrzeb, które są wskazane w profilu danej rodziny, tej konkretnie rodziny. I mądrość tej rodziny i cała jej skromność, która mnie osobiście bardzo urzeka, jest taka, że ta kobieta na co dzień bardzo oszczędnie żyje po to, żeby właśnie zaspokajając potrzeby żywnościowe, yy, potrzeby takie chemiczne, środków czystości, pampersy dla młodej i tak dalej, yy, oszczędza bardzo po to, żeby właśnie móc odkładać środki na leczenie, potrzebne do leczenia. W związku z tym yy, tak się dogadaliśmy, że tamci darczyńcy zrealizują te wszystkie podstawowe potrzeby, a niestety wyniknęła taka potrzeba, że razem z liderką rejonu yy, potrzebujemy zebrać około półtora tysiąca złotych, żeby móc kupić najpotrzebniejsze rzeczy, którym brakuje na stanie tej rodzinie, typu odkurzacz, patelnia, talerze, ręczniki kuchenne, takie ściereczki. Yy, I właśnie ta kobieta zdradziła mi taki sekret, powiedzmy, bardzo nieśmiało to zrobiła, yy, że chciałaby mieć maszynkę do mielenia mięsa, ponieważ tego nie ma, a zwyczajnie nie chce, żeby, jak to ona nazwała, na taką niepotrzebną w gruncie rzeczy, yy, niepotrzebny produkt, żeby przekazywać pieniądze, które mogłaby przeznaczyć na leczenie dzieci. No właśnie, kochani, podrzucamy Wam link do zrzutki, tam jest wszystko opisane, co i jak odnośnie też tej rodziny. I razem z liderką w czwartek i w piątek będziemy jeździć, żeby móc te rzeczy kupić i, i żeby ta rodzina w najbliższy weekend mogła dostać tę paczkę, mogła y, na nowo mieć taki bodziec i, i wiarę, że naprawdę ich życie też może być bardzo dobre. Naprawdę zasługują na takie życia doświadczanie. Kochani, dziękujemy i, i bądźcie z nami. Pozdrawiamy.